Witam użytkowników programu SEE-Electrical-EXPERT. Czasem zdarza się, że klient nie może okablować schematu i to w bardzo prostym przypadku. Na przykład widzimy tutaj prosty przypadek, trzy bezpieczniki. Dlaczego? Proszę zobaczyć, jak kabel w tym miejscu. No i pokazuje się takie okno, pogrupowanie jest prawidłowe i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? No, proszę zobaczyć, że nie jest jasne, ile tutaj jest żył, prawda? Dopiero jak zmienimy typ węzła i wskażemy, wskażemy jak, jak to ma być połączone, no to możemy zobaczyć, że tu jest jedna żyła, tu druga żyła, a tutaj będą dwie żyły wspólne. I teraz jak wstawimy kabel, no po pierwsze program pozwala to zrobić, po drugie wyżył, yy, yy, daje możliwość yy, połączenia dwóch żył, prawda, od razu. OK, klikamy OK. Kabel jest wstawiony. Dziękuję bardzo.